Witam was w kolejnym filmie na tym kanale, a zarazem w kolejnym odcinku z Astro's Playroom. Jeśli chcesz więcej odcinków z tej serii, zostaw subskrypcję i like pod tym filmem, a ja zrobię kolejny niesamowity odcinek. A teraz wejdźmy do autostrady S S D, lecimy. I na razie wchodzimy. O jest, autostrada S S D. Turbo jazda. Go, go Astro. O kurde, ale to mocno wygląda. Ja nie mogę. Przepiękne to jest. To jest w ogóle... Jakie to jest wielkie pomieszczenie. To jest p-, wielka przestrzeń. Tam jest jakaś rakieta na końcu jeszcze. Dobra, lecimy. Tu trzeba coś pociągnąć. Okej, jakaś proca, nie wiem, co to jest. O kurde, można wymierzyć normalnie. <laughs> Co jest grane? Dobra, trzeba wystrzelić touchpadem. Okej, więc celujemy i w środeczek. Kurde. A tak o, to się naciąga, dobra. Okej, dobra, poleciałem. Okej, jak ja mam sterować? O kurde! Muszę omijać! Ja padem steruję normalnie. O kurcze! I ładne lądowanie. To jest akurat ciężkie, żeby padem jeszcze sterować. Kurde, tam coś było. Tam chyba puzelek jest. Czy może jakiś artefakt. Dobra, to może zrobię oddzielny odcinek zbierania puzli, czy jakieś tam rzeczy. Albo sam już to zbieram i wrzucę posta z tego. Nie wiadomo, jak to będzie. I tu będzie kolejna proca. Trzeba omijać właśnie to... O kurde. Tam jest puzelek, celujemy. Trzeba właśnie omijać te, te przeszkody. To jest dosłownie autostrada. Dobra, ojej, to będzie ciężkie, to będzie ciężkie. To będzie ciężkie do ominięcia. Dobra, dałem radę. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, jest. Nawet ten typo od tego samolotów jest. Czy od lądowania i startowania. O, tu jakiś miecz wielki. O, okej. Kolejne nawiązanie do gry. Znów nie wiem do jakiej. A więc tak. Y, super. Okej, jest trampolinka. To będzie chyba jeden z dłuższych odcinków, bo zapowiada się dosyć długo ta y, mapa. O kurde. Jakieś bomby. Jakieś bomby z prądem. Co to jest? Boję się. Dobra, trzeba mocno się wystrzelić. Wow, kurczę, trójkąt i X. Jest. Mamy to za pierwszym razem. Nie sądziłem. O, tu jest jakiś proces. <laughs> Pain, czyli ból. Pain to chyba ból po angielsku. Tak mi się wydaje. Jeszcze monetki. O, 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 sekret. I puzzle, no jak... Jakby nie inaczej. Puzzlek do kolekcji. Tutaj kolejne nawiązanie kojarzę, ale dalej nie wiem, jak to się nazywa. Okej, już się zbliżamy do tej rakiety. Dobra. Jest ta rakieta. Co ja będę rakietą lecieć teraz? Leciał rakietą będę. Ej, Ratchet i Clank! Co jest? To akurat nawiązanie rozumiem. Kurde, ej, nie wiem, jak chcecie, to ja mogę też z tego zrobić serię, bo mam akurat dwie części, Rift Apart i jak nie znacie, no to nie, ale mogę wam pokazać i zrobić z tego serię. Też fajna gra. O, winda, dobra. Spokojnie. O, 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 tam coś było, widziałem. Tam coś jest, kolejne nawiązanie. Jakieś tutaj matowe, czar, matowe czarne boty. O, i artefakt! Tak znikąd. Jest pad, nie wiem, do jakiego P S a było napisane, ale... Ale dobra, jest DualShock dwa. P S dwa. Czyli tu będzie P S dwa, a tam będzie... Już nie pamiętam sam, jaka była kolejność. Dobra, dawaj winda, dawaj winda. Daj mi tu windę! A to tam te bomby dalej są. Nie, no co jest? Nie, to jakiś chyba scam jest. O, nowy przeciwnik. Jakiś... Nie wiem, co ja mam zrobić. A dobra, był tutorial, dobra, dobra. Muszę go tak o. Tak o, tak o muszę z nim zrobić. Tak o. Tak o, sprądować i jest po nim. Kolejny. U. Okej, okay, wchodzimy do rakiety. Aha, jaskinie buforowania, dobra. O kurde, kolejny gadżet. Dobra, zapinamy tutaj pyk. <laughs> Mam statek. Okej. Mój własny statek i mogę wylecieć. Kurde, to chyba słychać w kamerze.
What? Bro, what are you talking about, man?
Bo tu dosyć głośne jest. Aż za głośne. Okej, muszę tutaj lecieć tą rakietą. Ale mega, ej, to jest najlepsza mechanika, jaką widziałem w tej grze. Nie wiem, czy na dół, czy... Dobra, chyba na dół. Tu będzie easter egg. Chyba tak. Tak? Miałem rację. Co ty Geometry Dash tam był?
<laughs> Co to? Co to było? Okej, trzeba sterować padem znów. Tutaj kolejny coś? O kurde, to jakaś bomba jest. Niefajna. Ja mam to podpalić. O, o, o kurde. Dobra, to, to jednak przepraszam. To jednak lecę. Czy to wybuchnie? Wybuchło. O, jest artefakt. Ja nie mogę. Co to jest? Multitap P S dwa. Ja nigdy o takim rzeczy nie słyszałem. Nigdy w życiu, nigdy. Okej, ale zawsze to artefakt. Let's go. Kurde, tak się jaram tym odcinkiem, bo najbardziej czekałem na ten poziom. Ja podpalam to wszystko teraz, a ty zostaw lajka i suba na tym kanale, żeby było więcej takich odcinków. I mamy kolejny puzzle. Jest kolejny puzelek. Tutaj się zatapiają, nie wiem w czym, to jest chyba jakiś y, piasek, zasypujący piasek. Tego chyba nie można dotykać, domyślam się. Oj, jaki wiatr. Myślę, że to będzie spychać do... Co to jest? Dobra, ja tego nie ruszam. Ja lepiej tego nie ruszam, bo zaraz zginę i będzie po grze. Okej, i parkowanko. It's, it's, it's. Dobra. Mamy to. Let's go! Okej. O, tutaj taki mistrz prądowy. Taka świnia. Kolejne nawiązanie. Nie wiem, dziwne, dziwne. Tutaj co to jest? Tutaj znów trzeba coś pociągnąć. I firework! Wybucha na y, ikony PlayStation. Okej, kolejny. Hiop. Dużo monetek leci, bardzo dużo monetek. <laughs> Tamten spadł. O, tu coś jest. Jakaś planeta. To jest Polska gdzieś, tu jest Polska. Nie da się rozróżnić, ale dobra. Co to jest? Nie mogę tego wziąć. Dobra. No to trudno się mówi, no. Tutaj trzeba wejść coś? Nie, chyba, chyba nie. To chyba po prostu jest znów nawiązanie. Widzimy, że tam kamerzysta widziałem. Kolejny tutaj Typson. Oj, to trzeba dmuchnąć. Dobra. Dmuchnęliśmy i... Moneta. O, dobra, obraca się.
O, tutaj jest coś. Dobra, pięknie, pięknie. Pięknie. I o kurde, tego się nie spodziewałem. Dostałem laga mózgu na chwilę. Co się odwaliło. Jest jakaś gra bot. Bot na P S dwa. Polecam, grałem. Nie, ta gra taka nie istnieje, ale fajnie gdyby istniała. Nie mam P S dwa i nawet nie miałbym jak w to grać, ale... Ale tak. Trzeba chyba jakoś podpalić i trzeba uciekać. I wybuchło i... O kurczę, tego się nie spodziewałem. Kolejny puzelek. No jak to rozbić? A. Mm. I siup, skrzyneczka, łuk, kurde, nowa broń! Wcześniej mieliśmy łuk, a teraz jakiś minigun. Co to jest? Dobra. A teraz im tak zawalę. I... O kurczę! Tak można zakręcić i tak wszędzie się obracać. Ciekawostka fajna. Bum, a teraz to łatwa gra jest z tym minigunem. Teraz to można. Teraz to można grać. Boom. O, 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 o. Dużo ich tutaj jest bardzo. Kolejni, kolejni. Je, ile tego? A dobra, myślałem, że to będzie jeszcze więcej. To bym zrobił coś fajnego. Kolejny fajerwerk. I lina, dobra. Dobra, trzeba ląd podpalić i uciec. Najdalej się da? Dobra. Przejście otwarte. O! Przeszkody orbitalne. A tutaj coś jest. A nie, bo... A dobra, <laughs> okej, tam już byłem. Dobra, i znów mamy moją ulubio-, mój ulubiony gadżet, czy to mój ulubiony pojazd, yy, który jest w grze. Oczywiście, nie wiem, czy jeszcze będzie ulubiony, bo jeszcze jedna mapa została. Ale mamy rakietę. Lecimy. Wbijamy do bańki. Okej. Siup, bańka, myk. Trzeba mocno manewrować tutaj. A zarazem tutaj też trzeba zdobywać te monetki yy, na automat.
Hops. Hops. Dobra, mamy? Puzzle i można spadać. O, dobra, tu się robi trochę już... Nie, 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 uciekaj, uciekaj. To... Co się stało? Ła! Czy to jest easter egg, czy już dalej idę teraz? Artefakt, dobra. Artefakt, jest git. To jest już P S dwa, czy nie? Tak, PlayStation dwa to już jest, nice. Słodziaczek wygląda dokładnie jak mamusia. <laughs> Okej. Mm. Trzeba tu powoli wylecieć, manewrować. Oj, wiatr spycha mnie na złą stronę. Hec, hec, hec. Nie no, dobry jestem w to, dobry. Nie, jednak nie dobry jestem, dobra, jednak nie dobry. Czemu ja zawsze jak mówię, że jestem dobry, to ginę? Nie no, co się ze mną dzieje? Spokojnie, spokojnie opadaj. Okej. O, tu jest jakiś przy... Ała, ała, ała. Co tu się w ogóle dzieje? Co są za przeciwnicy? Strzelają jakimiś kulami mocy. Dobra. Ech, okej. Chyba nigdy tak yy, dużo nie ginąłem na tych mapach. To jest wyjątkowy czas, ponieważ tu jest jakiś cholernie ciężki. Ej, dobra, nie, teraz bez żartów, na serio, nie umiem tego przejść. To się wydaje łatwe, a to takie nie jest. W ogóle nie jest łatwe. A dobra, to nie tutaj. Dobra, pójdę tędy, pójdę tędy. A dobra, zebrałem to już. A, S. Proszę, easter egg. Proszę, easter egg. Żebym nie pominął niczego. Jest. Dobra. Trzeba szybko spadać. Jest mikrofon. Okej, mikrofon. Mogę sobie śpiewać. Halo, halo. Próba mikrofonu. Halo. Fajnie. Wejść w interakcję. Mogę wejść w interakcję, mogę. A więc y, mega fajnie, ma, fajnie, mega spoko. Lecimy dalej. Tu jest w ogóle mroźna jakaś kraina była. Yy, tak jak wcześniej była mroźna kraina. Może będzie nawiązanie do jeszcze dżunglowej krainy, co było w poprzednim, poprzednim, nie, poprzednim, nie, poprzednim, poprzednim odcinku, tak. Teraz trzeba szybko... O, <laughs> ale to na farcie zrobiłem akurat.
A, puzzle! Nie przeoczyłem cię. Wiedziałem, że coś tu będzie. Wiedziałem. Okej. O nie! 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 O nie, czyżby boss? Czemu boss? Czemu boss? Nie, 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 przepraszam, przepraszam, przepraszam. Przepraszam. Nic ci nie zrobiłem przecież, no nic ci nie zrobiłem. Nie, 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 w tą stronę. Jeszcze mnie nawalają jakieś kule mocy. Dobra, jest podpalone, podpalone. Wybuch, bum. Tylko podpalić, dobra. Jest, mamy to. Uciekamy na górę. Nie, to już koniec? Tak dobrze się bawiłem. Ja dosłownie... I tu jeszcze jakaś droga mleczna jest. No, a wiedziałem, że coś z tyłu będzie. Nawiązanie Bot of War. God of War. Okej. Okay. Boss był szybki. Mini boss. Było fajnie, przyjemnie. Myślałem, że będzie gorzej, ale było jednak spoko. Pod koniec tej serii ocenię sobie wszystkie mapy i stwierdzę, która była najlepsza. I mamy tutaj artefakt P S dwa po raz kolejny. Chyba to jest Pro, czy co to jest? A, okej. Okej. Tamte PlayStation dwa było po prostu chudsze. I w sumie nie wiem, czym się różniło. Więc no chyba, no chyba fajnie, nie? Kolejny artefakt. Kolejna P S K. Mamy to! Jest P S dwa. Mikrofony dwa. Okej. Puzzlów trochę no zbierałem, ale no nie za dużo, no nie za dużo. Powiem szczerze, nie dużo i wszystkich pewnie nie zebrałem. Chociaż przekonajmy się, tutaj jest taka fajna mapa. Mamy trzy na cztery, dwa na cztery, jeden na cztery i cztery na cztery. No, idę sobie otworzyć jeszcze standardowo takie pięć prezentów dla widza. Otwieramy pięć prezentów. Raz, dwa, same puzzle, trzy, kolejny puzzle, cztery, srebrna kula, jest P S trzy. No nie nawiązuje to do tego levela, ale też fajnie.
I ostatnia. Puzzle. Dobra, jeszcze jedna. No i wiedziałem, że ta będzie idealna. A więc złota na koniec. A to jest artefakt. No tak, bo te złote to są artefakty. Więc mamy artefakt PlayStation cztery Pro. No. Dokładnie. Pro, tak jak ty, zostawisz teraz lajka. Bardzo bym prosił. <laughs> Dziękuję. Bardzo, bardzo jestem wdzięczny, jak zostawiłeś lajka i w ogóle wdzięczny, że doszedłeś do tego momentu filmu. O, i mamy tutaj jeszcze kółko do czegoś, jakiegoś nowego poziomu. Dobra, nie wiem, o co chodzi. Dalej nie wiem, o co chodzi. Dobra. A więc co? Ja się już będę z wami żegnać. Do zobaczenia do następnego odcinka. Cześć.